Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem jest Włodzimierz Kario. Panie Włodzimierzu, czy to prawda, że jest Pan koniarzem z dziada i pradziada?
No tak można powiedzieć. To znaczy historia rodziny w Polsce zaczyna się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, bo wtedy do Polski przybył Jan Kario. Był z pochodzenia Włochem, a przybył po prostu za chlebem, czyli służył w, jako, jako no, facet, który jeździł konno i, i do celów wojennych był tutaj używany. Za to jeszcze za, za ostatniego króla udało mu się zdobyć szlachectwo. A później zgodnie z historią tego narodu, no, ziemie nasze bywały na, na Kresach Wschodnich. Tam był, był majątek i co rok, co pokolenie wszyscy w rodzinie konno jeździli. Byli to lekarze weterynarii, byli to oficerowie armii, niestety wtedy rosyjskiej, aczkolwiek, aczkolwiek co powstanie, to to, co się nam się udało dorobić, to później jakoś tak dziwnie znikało. No wystarczy powiedzieć, że w czasie pierwszej wojny światowej mój prawuj, bo tak to trzeba było powiedzieć, zginął koło Przemyśla jako generał armii carskiej. Był to naczelny lekarz wojsk carskich wtedy w, w armii, w armii rosyjskiej. Mój dziad z bratem bliźniakiem wstąpili do, do, najpierw do ułanów tak zwanych. To była armia, oddziały wschodnie, oddziały Pułaskiego, a później to był pierwszy pułk ułanów krechowieckich. Oni w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku brali udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Cały szlak pierwszego pułku przeszli jako, jako ułani. Dziadek, dziadek z tego okresu mówił, że, że wydawało mu się, że w domu umie jeździć konno, ale jak wstąpił do, do wojska, do, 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 do ułanów, to wsiadając na konia i zsiadając z konia w pierwszych treningach, zajęciach wojskowych zobaczył, co to jest w ogóle jazda konna. W związku z tym, no taki może odnośnik, ale dzisiaj ludzie czasami są za wygodni. Wydaje im się, że już umieją jeździć konno, a to wymaga niestety wielu, wielu lat pracy. Dziadek z tym pierwszym pułkiem prze, przeszedł cały szlak bojowy właściwie z ziemi polskiej do Kijowa i z powrotem.
W międzyczasie część drugiego szwadronu była na zaślubinach morza, które się odbyły tam w latach dwudziestych. Dzięki tej wojnie mógł skończyć studia. Został oficerem rezerwy pierwszego pułku. No i w związku z tym, jak wybuchła wojna, druga wojna światowa, czyli trzydziesty dziewiąty, to znowu z tym pułkiem przeszedł znowu cały szlak bojowy z Augustowa pod Kock. <clears throat> Czyli można powiedzieć, że w warunkach bojowych dziadek w siodle przejechał dobrze ponad trzy tysiące kilometrów. No jeździł oczywiście mój tata, ja próbuję jeździć konno, no ale jeszcze do tych trzech kilometrów w warunkach bojowych mi troszkę brakuje.
Panie Włodzimierzu, a co pan myśli teraz o hodowli koni rasy huculskiej? Czy to idzie wszystko w dobrym kierunku?
Konie huculskie w tym kraju zwykle miały dużo pecha. To znaczy hodowla tej rasy to jest jedna z najstarszych na ziemiach polskich i myślę, że to jest coś, czym Polska powinna w ogóle się promować. No mamy doskonałe konie arabskie, można o nich oczywiście różnie mówić, ale są to rzeczywiście w skali świata konie bardzo znane i takie same mogłyby być konie huculskie. Z tym, że no, to troszkę pech. Dlaczego? Bo w okresie międzywojennym oczywiście mieliśmy huculszczyznę i, i zaczynaliśmy mieć doskonałe konie, które były eksportowane za granicę. No ale niestety druga wojna światowa, bardzo duże zniszczenia w hodowli. Po drugiej wojnie światowej znowu problem. Dlaczego? Bo Huculszczyzna były to Kresy Wschodnie, czyli problem z, no, z czymś, z rewizjonizmem, jakby to można nazwać. W latach dziewięćdziesiątych można było o huculszczyźnie mówić i można było mówić o koniu huculskim, który jest naprawdę doskonałym koniem do początków jazdy konnej, do kuligów, do szeroko, szeroko rozumianej rekreacji. Przez tego konia powinno się promować jeździectwo wśród dzieci, młodzieży, wśród dzieci niepełnosprawnych. Mamy teraz modę na, na olimpiady niepełnosprawne. Doskonały koń do tego. Z tym, że wtedy, kiedy zaczęło się tego konia brać troszeczkę być więcej, kiedy tego konia udało się wypromować, nie tylko w kraju, ale i za granicą, bo przecież stadnina koni w Regetowie, którą troszkę tam zarządzałem, Jeździła w ciągu roku do Szwajcarii, Francji, na wiele, wiele pokazów, wielkich show. Naraz to wszystko siadło, upadło. Oczywiście no, udało mi się odejść, albo inaczej mówiąc, wyrzucono mnie z tej stadniny. Natomiast dzisiaj tą hodowlą w wielu momentach niestety zarządzają urzędnicy. Nie zarządzają hodowcy. Nie zarządzają ludzie, którzy mają wizję na przyszłość. Jeżeli chcemy dzisiaj cokolwiek sprzedawać, to oprócz dobrej marki produktu, to się do, dotyczy spodni, płaszczy, ale także koni, musimy mieć dobrą, dobry jakby produkt, ale i dobry marketing. Dzisiaj marketingu koni nie ma, natomiast jest bardzo dużo urzędników, którzy nic nie robiąc chcą na tych koniach zarobić pieniądze. A to poprzez przeglądy, a to poprzez paszporty, a to poprzez jakieś badania lekarskie. Efekt końcowy jest taki, że zamiast robić dobry produkt, czyli konia, to hodowca zajmuje się papierami. Hodowca chce mieć dobre papiery, natomiast na jutro nie ma dobrego produktu, który nie jest dobrze promowany. Spadły ceny, przestało się to opłacać. Na jutro niestety czarno widzę hodowlę huculskiego konia, ale także i innych ras. Jest kryzys. To możemy sobie śmiało powiedzieć.
Panie Włodzimierzu, czy to prawda, że pan zrezygnował z członka zarządu Polskiego Związku Hodowców Konia Huculskiego? Jaki powód?
Tak, jest to prawda. W zeszłym roku zrezygnowałem. No, byłem założycielem trzech związków huculskich ze względów różnych. Myśmy musieli zmieniać statuty. No, trzeba było jakby tworzyć nowe organizacje. Stare się zamykało, tworzyło ciągle nowe, żeby dostosować to do, do, do czasów i polityki. Niestety ostatni zarząd jest zarządem bardzo zachowawczym. Jest zarządem, który niestety nie tworzy nic na jutro. Tam jest grupa ludzi, którzy no, chcą z sobą być, ale, ale nie tworzą klimatu, który pozwoli rozwijać się tej rasy. Nigdy nie byłem żadnej firmy likwidatorem. Nie chcę być też likwidatorem Związku Huculskiego. Uważam, że to, co jest dzisiaj proponowane przez ten zarząd i przez ten związek, jest to coś, które, coś, co doprowadzi do, do upadku tego związku.
Panie Włodzimierzu, a jakie plany na przyszłość?
No, jestem szefem wspólnie z własną małżonką, która jeszcze z domu mnie nie wyrzuca, czegoś, co się nazywa Stara Cegielnia Gładyszów. Jest to ośrodek wypoczynkowy, jest to stadnina koni. Przy tej stadninie koni działa grupa, można powiedzieć, rekonstrukcji historycznej albo grupa kaskaderska w barwach pierwszego pułku Ułanów Krechowieckich. Skąd ten pierwszy pułk wiadomo, bo to przecież dziadek i, i historia rodziny. Tworzymy troszkę historii na zasadzie, że pokazujemy, jak to na koniach nasi pradziadowie i dziadowie wojowali. Organizujemy obozy konne, organizujemy kuligi, organizujemy wypoczynek z końmi i chcemy, żeby ludzie na tych koniach po prostu dobrze się czuli.
Dziękuję za rozmowę, życzę dużo sukcesów.
Dziękuję panu, no i państwu.